Trzecia forma, już taka najbardziej rozbudowana, <clears throat> pełny wypas podłogi w przedsionku. Zaprezentuję tutaj. I oczywiście nasz nieodzowny element, czyli ten cienki materiał zwany ground coverem, który odcina nas od podłoża, od roślinności, robaków, wilgoci, jest odporny na pleśń. Rozkładamy go szerzej niż przedsionek po to, żeby ściany przedsionka stały na czystym podłożu <clears throat> i nie zachlapywały się błotem, piaskiem przy opadach na przykład deszczu. Najpierw rozkładamy ten ground cover, przybijamy śledzie. Jest normalnie przez to można przebijać śledzie, materiał, który się nie rozpadnie, nie podrze, po prostu zostaje dziura. Następnie układamy płytki Isabella Floor w formacie 50 na 50. Tutaj są pokazane łącznie z takimi wykończeniami. Płytka taka jest doskonałym rozwiązaniem, gdyż jest lekka, nie zbierają się tutaj żadne owady, myszy nie wchodzą, bo nie mają gdzie. Zapewnia nam komfort, czystość i zarazem łatwość w układaniu. Bardzo łatwo się układa, szybko, doskonała do składowania, bo możemy ją zostawić tak naprawdę gdzieś pod przykryciem na zewnątrz, nic jej nie będzie. Na to proponujemy materiał, który nas odcina od wody, wilgoci w miejscach, gdzie podłoga przedsionka może zostać zalewana. Oczywiście później możemy ułożyć sobie comfort carpet, czyli taki miękki, wygodny dywanik, który też jest bardzo ciepły, poprawia komfort korzystania. No i końcową warstwą jest wykładzina bolon, która pasuje kolorystycznie, ale zarazem uzupełnia tą całą naszą konstrukcję i tworzy podłogę wygodną, jak w domu.